Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Kaśka. Witam się z Wami już od razu taką bardzo wiosenną kartką. Tak jak w tytule, u mnie już wiosna. Zakończyłam wszystkie zimowe już projekty, już naprawdę nie będzie nic zimowego. Zresztą już od kilku filmików nie ma. Ja wiem, że pojawiają się jeszcze filmiki na YouTubie, na innych kanałach właśnie z pracami zimowymi, ale u mnie już jest koniec zimy i już robię kartki wiosenne, takie radosne. I dzisiaj właśnie kolejna propozycja, kolejna inspiracja. Słuchajcie, nagrywam ten filmik już trzeci raz, bo cały czas mi coś nie pasowało. Nagrywanie filmiku to nie jest taka prosta sprawa. Dobrać oświetlenie, żeby to było w miarę wszystko widoczne i no, czasami naprawdę mam ogromny kłopot z tym. Także mam nadzieję, że do 3 razy sztuka i tym razem się uda wszystko tak, jak powinno być. Przede mną karteczka, najnowsza moja kartka, praca, którą wykonałam dla znajomej na urodziny, która będzie miała urodziny właśnie w okolicach początku wiosny, także już całkiem za niedługo. I wykonałam właśnie taką wiosenną, radosną kartkę z ptaszkami, z gałązkami, troszkę jest tutaj chmurek. Zaraz Wam pokażę, co użyłam do tej kartki. Ja mam nadzieję, że ta praca Was zainteresuje, a także zapraszam do oglądania. Aby wykonać tą kartkę, użyłam oczywiście stempelki razem z wykrojnikami, które zaraz Wam pokażę, ale zacznę może od papieru skrapowego, ponieważ jest to ten mój ostatni zakup. Jest to papier Steady, ten taki niebieski, który Wam ostatnio pokazywałam. Bardzo ładny bloczek, taki w odcieniach niebieskich, troszkę turkusowych. Są tutaj fajne tła też. Ja użyłam ten arkusz na tą moją dzisiejszą karteczkę. Tutaj na tym arkuszu są takie fajne w jednym rogu kwiaty, które no, sprawiają wrażenie, jakby tutaj to, powiedzmy, nazwijmy to okno otaczały. Bardzo fajnie, wydaje mi się, że to wygląda. Zrobiłam właśnie coś na kształt okna w tej kartce. Chociaż no, może nie do końca to tak wygląda, ale no, kształtem przypomina to okno i wykorzystałam tutaj wykrojniki, które mam z AliExpress, takie warstwowe wykrojniki o takim ciekawym, fajnym kształcie. Bardzo je lubię, te wykrojniki, one się naprawdę do wielu prac nadają, już wiele razy z nich korzystałam. I tutaj zrobiłam coś takiego, ponieważ chciałam mieć tło takie z chmurami, ale jak widzicie tutaj na tym białym panelu te chmury nie zaczynają się od początku tutaj tego panelu, tylko jest jeszcze taka naokoło biała, równiutka ramka. Ja chciałam mieć tą ramkę bez właśnie konieczności wycinania kolejnej warstwy na tej kartce, dlatego żeby to uzyskać, po prostu wycięłam z tego wykrojnika Na takim papierze skrapowym, którego, znaczy na takim papierze bazowym, którego wiem, że nie będę używać, ponieważ no, kolor nie za bardzo, a i gramatura nie jest mi po drodze, więc wycięłam po prostu tutaj z wykrojnika ten kształt i zrobiłam taki własny szablon, dzięki któremu mogłam sobie te chmury tutaj zrobić z zachowaniem tutaj tej ramki, ponieważ później wycięłam tym większym wykrojnikiem ten kształt i zrobiła mi się taka ramka. Jeżeli chodzi o same chmury, to ja użyłam tutaj bardzo fajny też szablon. Jest to szablon z firmy My Favorite Things, który kupiłam już lata temu. Bardzo fajnie mi on służy. Z tej serii mam chmury, trawę i fale morskie. Także polecam Wam tego typu szablony, ponieważ one będą Wam się właśnie bardzo przydawały do takich prac właśnie scenek różnych. Także to są naprawdę przydatne rzeczy. Także to użyłam tutaj. Fajny jest ten szablon, ponieważ on z każdej strony ma te chmury inne, dlatego można sobie odwracać i w ten sposób uzyskać taki bardzo urozmaicony motyw chmur. Nie są one takie regularne i powtarzające się. Także to użyłam tutaj i bardzo ładnie to wygląda. Takie delikatne chmury. Na żywo troszkę mocniej ten kolor wygląda. Tutaj jednak troszeczkę prześwietla mi to od okna. Ale no, wydaje mi się, że to bardzo ładny efekt daje. Jeżeli chodzi o kolory tych chmur, to użyłam dwa tusze Distress Oxide, Tumbled Glass i Stormy Sky. To są bardzo ładne, takie delikatne kolory. Chociaż ten jest taki dosyć mocny. Myślałam, że on będzie taki delikatniejszy. Już długo go nie używałam i tak mi się zapomniał ten kolor. Także musiałam bardzo delikatnie tą gąbeczką nakładać ten kolor, bo on, no żeby tak nie, wiecie, nie maźnąć porządnie i nie zaciapać. Także te dwa kolory sobie użyłam i stworzył mi się taki bardzo ładny motyw chmur, takiego nieba niebieskiego. I od razu Wam powiem, że tutaj stempel, to jest tutaj taki fajny stempelek. Ja go wystemplowałam szarym tuszem, ponieważ uznałam, że czarny będzie zbyt ostry, więc jest szary, nazywa się Grey Flannel z Memento. To są już takie bardzo długo je mam te tusze, ale bardzo fajnie się dalej sprawdzają, nic nie wysychają. I tutaj ten napis, udało mi się znaleźć w mojej kolekcji taki napis, który nawiązuje do błękitnego nieba. Tutaj są takie życzenia. Życzę Ci nic poza błękitnym niebem, ciepłym słońcem i jasnym uśmiechem w ten szczególny dzień, więc myślę, że nawiązanie do nieba jest. Także fajnie udało mi się znaleźć taki stempelek. Ten stempel w ogóle on pochodzi tutaj z tego zestawu takiego Verse Compendium, który mam, taki segregator z mnóstwem, mnóstwem Tu są takie różne kategorie, ja już Wam to pokazywałam. Ja tutaj zawsze znajdę jakiś stempel, który mi odpowiada, właśnie pasuje do kartki. To jest ten stempel tutaj, od razu na pierwszej stronie, więc to uwielbiam ten segregator z tymi stemplami. Każda czcionka, każda wielkość, każda okazja, znajdę sobie stempel. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi i mu nie przeszkadza w języku angielskim. Także to jest stempel. No i oczywiście główny taki punkt programu, punkt tej kartki to są właśnie te ptaszki i te gałązki. To są, słuchajcie, ptaszki, które mam już bardzo długo, bardzo, bardzo długo. To są takie stempelki z AliExpress, które kupiłam już kilka lat temu, dobrych kilka lat temu. Są to takie fajne ptaszki w różnych pozycjach, na wprost, ptaszki takie lecące, takie siedzące na gałązkach, można właśnie je postawić na gałązce i tak wiecie, że niby one sobie przysiadły. Jest tutaj taka mniejsza gałązka, są takie kwiatuszki pojedyncze i oczywiście tutaj jakieś napisy. Tym razem nie używałam tych napisów. Ja już kiedyś robiłam taką kartkę i bardzo chętnie Wam ją tutaj teraz z boku pokażę. Właśnie robiłam kartkę z tymi ptaszkami. Możecie sobie tutaj popatrzeć, jak wyszła ta poprzednia kartka. Ja ją robiłam już też kilka lat temu, słuchajcie, na początku, jak zaczynałam chyba YouTube. Także tak wygląda tamta kartka. Też wykorzystałam chmurki, nawet te same, ten sam szablon. No jest troszkę inna kolorystyka, chociaż ptaszki też są niebieskie, także tak wygląda ta kartka poprzednia dla porównania. Ja bardzo lubię się bawić takimi właśnie, jak są ptaszki, jak są jakieś zwierzątka, no bardzo to lubię, bardzo lubię to kolorować i w ogóle no naprawdę mi to sprawia tyle radości. I to jest taki dla mnie relaksacyjny czas w sobotę czy w niedzielę, czy nawet wieczorami, jak już mój syn śpi, to ja sobie właśnie siedzę i koloruję i słucham filmów na YouTubie, <laughs> oglądam i no, dla mnie to jest czas takiego relaksu, dlatego ja też zachęcam Was do tego, do kolorowania, właśnie do korzystania z takich stempli, bo to jest naprawdę fajna zabawa, a tworzą one naprawdę bardzo ładną, piękną ozdobę na nasze prace, więc zachęcam Was do tego. <clears throat> Także ja tutaj ten zestaw stempli wykorzystałam. Ja do niego mam wykrojniki, więc tutaj praca ułatwiona. Wykrojnikami wycięłam te wszystkie gałązki, ptaszki i tak dalej. I do pokolorowania tych wszystkich ptaszków i listków i tego wszystkiego użyłam, zastanawiałam się, co użyć, bo chciałam Wam pokazać jakieś kolejne medium, bo były ostatnio farbki, były mazaki akwarelowe, mazaki alkoholowe też u mnie już na kanale były, więc wybrałam właśnie do tego kolorowania, słuchajcie, kredki. Też akwarelowe to są kredki. I to są kredki z firmy Stabilo.
Firma Stabilo, bardzo fajne kredki, polecam Wam. Taki jakiś zestaw sobie możecie sprawić. To są kredki bardzo takie miękkie i bardzo niewiele, one są takie napigmentowane, że bardzo niewiele potrzeba, żeby właśnie sobie pokolorować i później zblendować pędzelkiem z wodą i piękny efekt można osiągnąć. Ja tutaj, widzicie, starałam się też osiągnąć taki efekt cieniowania. Widzicie, że tutaj główka jest po bokach jest taka bardziej ciemniejsza, tutaj w środku jest, znaczy to wiecie, chodzi o to, żeby tą wypukłość pokazać tej głowy. Może w tej kamerze bardzo prześwietla ta kamera, ale no na żywo jest tutaj ciemniejsze są te miejsca tutaj właśnie pod skrzydełkiem, na ogonku troszkę, tutaj z tej strony ten ptaszek też ma takie ciemniejsze policzki. Starałam się to troszeczkę tak wycieniować. Te kredki się świetnie naprawdę do tego nadają, bo one są właśnie bardzo miękkie i bardzo takie napigmentowane. Papier oczywiście akwarelowy, ten gładki Bristol Strathmore, który już Wam wielokrotnie też pokazywałam. I co tu jeszcze jest? Bąbelki takie z Tediego, takie, one są błękitne tak naprawdę, ale wyglądają, jakby były przeźroczyste. A to są takie bąbelki, które już też dosyć długi czas mam, więc nie wiem, czy one są nawet dostępne jeszcze. No i żółte kwiatuszki dodałam. Troszeczkę tutaj jest taki zielono-żółty kolor, więc przebija się, więc tak to wygląda. I tak się przedstawia moja kartka. Dzisiaj taki krótki filmik inspiracyjny z wiosenną pracą. I ja powtórzę to, co zawsze powtarzam. Zachęcam Was do korzystania ze stempelków, do kolorowania, używania różnych technik do kolorowania, czy to będą mazaki alkoholowe, czy akwarele, czy farby, czy mazaki, czy kredki. Jest to naprawdę świetna zabawa. No i można fajne efekty osiągnąć. Ja mam zamiar sobie troszeczkę kupić takich stempli na Ali teraz w najbliższym czasie, bo ja bardzo lubię takie właśnie tego typu rzeczy. One, wydaje mi się, że dają taki fajny klimat na kartce. Ja lubię to kolorowanie i takie dziubanie. Także myślę, że coś mi się uda znaleźć. Także no, tak wygląda moja dzisiejsza praca. Mam nadzieję, że koleżance się też spodoba. Kartka nie jest wyklejona ani z tyłu, ani w środku. Myślę, że tutaj nic nie potrzeba. Także tak wygląda. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba taka kartka. Co myślicie? Oczywiście zachęcam Was do wciśnięcia łapki w górę i subskrypcji. Jeżeli są tutaj osoby, które jeszcze nie subskrybują, to zachęcam, zapraszam. I jak zawsze widzimy się za tydzień. Znaczy za tydzień. No tak, bo raz w tygodniu właściwie jest filmik, więc za tydzień w następnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa.